Cześć kochani, siemaneczko. Słuchajcie, jeszcze taki fajny pomysł mi wpadł do głowy, bo tak właśnie nagrywam, obserwuję siebie w tym nowym miejscu, że mnie przeprowadziłem się tutaj trzy tygodnie temu. Jeszcze mnie rozwaliło na te dwa tygodnie. No i znowu mam kolejny raz jakby nową rutynę, bo każde miejsce, zrozumiałem to przed chwilą, dlatego chcę właśnie nagrać ten krótki odcinek tego vloga, że za każdym razem, jak zmieniasz miejsce zamieszkania albo zmieniasz swoją sytuację życiową, nie wiem, przeprowadzasz się do innego kraju, zmieniasz pracę, podejmujesz się nowe, nowe czynności, wychodzisz z związku, wchodzisz w związek, cokolwiek innego, dokonujesz jakiejś zmiany, to na chwilę wypadasz z tego swojego autopilota, do, na którym funkcjonowałeś jakby na co dzień. No i też neurobiologia pokazuje nam, że dziewięćdziesiąt pięć procent naszych codziennych zachowań jest całkowicie automatyczna i podświadoma, czyli tak naprawdę robi to wszystko nasz mózg za nas i my o tym świadomie nie myślimy. Nam się wydaje, że myślimy. No i teraz właśnie, dlatego jak dokonujesz zmiany, czyli na przykład tak jak ja, przeprowadziłem się do nowego miejsca, no i nie mogę wykonać poprzedniej rutyny, bo nie mam sprzętów, nie mam narzędzi, mam inne środowisko, nie mam siłowni dwie minuty od siebie, tylko mam załóżmy tam siedem minut, a tą, tą gdzie trenowałem jiu-jitsu, mam trzydzieści minut, więc mózg mówi o kurde i zaczyna po prostu generować, a ta siłownia jest za daleko, a może odpuścić i tak dalej, więc nie możesz się w to wkręcać, to jest jeden. Dwa, potrzebujesz sobie dać czas, żeby po prostu przygotować nowe środowisko. Tak jak ja sobie właśnie zamówiłem drążek do podciągania razem z dipami, żebym właśnie rano po takim krótkim dwudziestominutowym spacerku, bo tyle mi zajmuje tutaj właśnie przejście na osiedlu, mógł sobie po prostu zrobić taką krótką, krótki taki leciutki trening, czyli troszkę przysiadów, jakichś jump squatów, dipów, pompek, e, taki delikatny właśnie hit, żeby poprawić pracę mózgu, dotlenić krew, no bo tutaj nie mam, mam tą górę, ale tutaj to osiedle jest takie łatwe w porównaniu, łatwe chodzenie po tej górze jest w porównaniu do, do tego poprzedniego osiedla, więc to też o tym Wam opowiadałem. No i potem sobie planuję właśnie wskoczyć do Ice Batha. Też zamówiłem sobie taką zamrażalnik, taki czterysta litrów, więc spełniam swoje kolejne marzenie, będę miał w domu swojego Ice Batha, więc jestem mega ciekawy, jak to się sprawdzi. No i właśnie zależy mi jakby na tym etapie życia, w którym teraz jestem. Eee, uff, bo w tylu rolach funkcjonuję jako twórca, jako przedsiębiorca, jako autor, jako trener zdrowia i wysokiej efektywności i tak dalej. Już nie jestem tylko samym biohackerem, który nie ma niestety czasu na to, żeby godzinę czy półtorej robić poranne rutyny, tylko zależy mi na tym, żeby po prostu jak najszybciej wstać, wprowadzić się w fajny, dobry nastrój, zrobić rzeczy e, kreatywne, takie jak pisanie książki, nagrywanie vlogów, e, nagrywanie kursów i tak dalej. Potem gdzieś tam po południu mam pracę z zespołem, kole, e, strategię, rozwijanie firmy, zespół i tak dalej. Więc po prostu z każdym kolejnym rokiem tych obowiązków e, przybywa. No i muszę po prostu optymalizować te swoje codzienne zachowania, Nawyki i rutyny. I to też nie chodzi o to, że ja teraz będę mówił, że ja teraz nie mam czasu biohackingować czy zadbać o siebie. Czas masz zawsze. Kwestia tego jest, jak ty to wykorzystujesz i czy umiesz sobie to po prostu odpowiednio poukładać. No i to też jest kwestia priorytetów. Jeżeli ja teraz sobie na przykład wyznaczyłem priorytet, że chcę napisać tą swoją piątą książkę i nie mam już tak, że tak powiem, całego dnia, tak jak kiedyś mogłem sobie na to pozwolić, że albo kilka dni, no to po prostu wstaję rano, włączam timer, piszę przez pięćdziesiąt pięć minut jako jedna z pierwszych rzeczy rano do porannego eliksiru mocy i w ileś tam dni tą książkę generalnie napiszę. Wiem, że tam za dwa i pół tygodnia lecę do Polski, nie wiem, czy to mi się uda zrobić, ale w Polsce też pewnie ją będę pisał, bo cel jest taki, żeby ona pojawiła się mniej więcej w listopadzie. No, także kochani, lecimy dalej.